To jest bez sensu, widzę, nawet słabo widać w ogóle. Jezu. Nie, ja wychodzę z tej gry. Przepraszam, widzę, muszę wyjść z tej gry. Ja pierdolę. Przepraszam, widzowie. Sorry, ale musiałem wyjść z tej gry totalnie. Ja pierdolę, ty. Co to było? Wypierdalaj, ty. Jak dwa elementy? A co ja tam miałem jeszcze? Horror? Jakiś horror w śmietniku utworzył. O co chodzi? Ej, wytyfy? Jakiś horror mi się w śmietniku utworzył. Ja pierdolę. Weź to, kurwa, wypierdol. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Przepraszam, widzowie.
Swe usta wyrzekły me imię, swoją barkę pozostaw na brzegu. Twe usta wyrzekły me imię, razem z tobą nowy zacznę dziś łów.
Dzięki.
Twe usta wyrzekły me imię, swoją barkę pozostaw na brzegu. Twe usta wyrzekły me imię, razem z tobą nowy zacznę dziś łów.
O 3 SQ. 3 złote.
Dzięki, Otrzysku.
Straszne, jeszcze te odgłosy dziecka? Nie wiem.
Dzięki, Otrzysku. Piona dla ciebie, żółwiczek. Nie wiem, ale nie chciałem tego widzieć i miałem w śmietniku jakieś, kurde, zdjęcie zwłok. To musiał być wirus, jakiś trend dropper.
Twe usta wyrzekły me imię, swoją barkę pozostaw na brzegu.
Dzięki, Otrzysku.
Twe usta wyrzekły me imię, razem z tobą nowy zacznę dziś łów. Twe usta wyrzekły me imię, swoją barkę pozostaw na brzegu. Twe usta wyrzekły me imię, razem z tobą nowy zacznę dziś łów.
Dzięki wielkie, stary.
Mixekrq. 4 złote. Downloadgames.net.pl dla ciebie Jita za darmo bez wirusów, nol fake nol scam legit.
Dzięki, stary. Serce, dziękuję ci bardzo. Ty. <clears throat> Dzięki, mikser, już pobieram. Ty, ja w ogóle wchodzę sobie do śmietnika, bo ja generalnie jestem takim pedantem trochę. No pedant w sensie chodzi o to, że na przykład nie lubię mieć rzeczy w śmietniku, że ja zawsze jak już włożę coś do śmietnika, to od razu robię opróżnij kosz, albo najlepiej to shiftem przytrzymuję się od razu usuwanie. I teraz tak się zdziwiłem, bo włożyłem tego satan, set satan do kosza i miałem dwa pliki w tym i się tak zdziwiłem, dlaczego mam dwa, powinien być jeden, nie? Wchodzę sobie do śmieci i tutaj było napisane horror, coś takiego. Przywróciłem pliki, tam były zdjęcia jakieś. W sensie, no, mówiłem już jakie, ale nie za ciekawe to było generalnie, nie?
Zrobiłem screen tych zwłoków, kto chce pisać Discord. Bana dostajesz, gościu, coś takiego. Tymczasowo wycisz i banica leci i tyle. Bo wiecie, widzowie, wiecie, o co chodzi. Nie powiedziałem pedał, tylko pedant powiedziałem. Zwłoki, a to nie było czasem coś innego, nie. Nie wiem, kurde, boję się trochę. Boję się, widzowie, szczerze. Bo to była trochę dziwna sytuacja, że tak powiem. Uff, ja pierdolę. No nie, znów się coś odpala. Nigdy więcej, widzowie, takich gier. Ta gra nie jest normalna, DaVinci. No, to jest prawda, stary.